Siemano, witam was Dawidow. Dziś jest pierwszy odcinek z Strongman Simulator. W tej grze chodzi o to, żeby brać rzeczy, przyciągać. Jak się przyciągnie do mety, to dostaje się energię, którą można wykorzystać do podnoszenia ciężarów. No i podnosimy sobie na początku piórko, bo nic więcej nie możemy, bo nie damy rady pewnie. Ile mogę? Nie, 6 za dużo, na pewno. Ile mogę? 4, nie. 3, 2, 2. Nie. Uda się, uda się. Jest. Udało się. Dobra. A za ile jest pet? 25. No to ćwiczymy sobie na siłowni, by zdobyć więcej siły. I skąd mam 90 w ogóle? Ja nie zauważyłem, pewnie dostałem kiedy wcześniej, a nawet nie wiedziałem. Dobra, ale ja mam kody. I wiem, co tu można wpisać. Pierwszy kod. Dostanę jakiegoś peta. Nie umiem pisać. Pierwszy pet. Pierwszy kod daje peta jakiegoś. Pisało. Tak. Siatką kaczkę. I mam teraz pierwszego peta. Który się sam założył. Okej, ile on mi daje? 4 energii. Jak na sam start to dobry. Ale to nie wszystkie. Mam jeszcze więcej.
Dwa razy energii na 10 minut. I tak 10 minut tyle będzie trwać ten film, więc nie wiem. Te bonusy chyba same dają takie rzeczy. No dobra, więc podnosimy sobie piórkę. Ej, 5 na ludzi teraz już mi idzie. No to będzie coraz łatwiej. A mogę kaczkę? Mogę kaczkę? Ej, na luzie. To dwie, trzy. Nie, nie dam rady czterech. Trzy, nie. Dwie. Dwie na luzie lecą. No to teraz dwie kaczki. Ile to energii mi daje? Bo, no tak, zapomniałam, przecież mam dwa razy energii, to dlatego mi tyle daje. Jestem głupi. No dobra, podnosimy to. W ogóle mogę to przesunąć? Wątpię, ale może się uda. O! Nie, nic się nie rusza w ogóle. No to jeszcze nie. Ale na pewno się uda tam dojść. Trzy kaczki! Ej, na luzie. Na luzie. Totalnym. Już trzy kaczki. To są trzy kaczki już. Cztery. Na luzie. Ale łatwo jest z tymi kaczkami, żeby przenosić. No to może będzie ciężej sześć kaczek, jeśli da. Albo pięć. Nie wiem, ile wcześniej podniosłem. Chyba cztery, ale nie pamiętam. Sześć kaczek. Na luzie. Ale tu łatwe te kaczki przenosić. No to robimy więcej podnosimy.
Ja jak długo się podnosi. Niektóre kody dają, że... Nie wiem. Chyba dają, że szybciej będzie ten podnosił, ale to tak długo się podnosi. Mógłbym użyć jakiś, ale nie wiem, co który jaki daje. Więc nie używam jeszcze. No to teraz podniosę ten śmietnik. Uda mi się? Jak myślicie, widzowie? Uda mi się? Na luzie. Dobra, co tutaj mogę podnieść? Kulkę chyba będzie łatwo, no bo to jest kulka. Ona będzie się turlać. No tak. Łatwizna z tą kulką. No to nie wiem. Pójdę trochę poćwiczyć. Trochę więcej. Okej. No to nie wiem, co wziąć. Myślę, że weźmiemy... Uda nam się to? Ciężarki. Nie no, ale nie 5. 3 nie. 1. Nie, nie uda się. No to... Kulek 5, tak. To będzie dobry pomysł. Na pewno się uda. Musi się udać. Tylko ten ciężarek się przyczepił, nie chce się odczepić. Odczep się, ciężarku. Jest, odczepił się w końcu. Bierzemy... Nie mogę więcej niż 3. To by było oszustwo, żebym mógł wziąć po prostu sobie 5 i przejść do mety bez największych problemów. Aha. Co jest z tą piłką? Zbagowała się. Nie mogę ich pchać nawet. One powinny same jeździć. One zatrzymały się w miejscu. No dobra, no to dwie. Tak, udało się. No to nie wiem. Idę sobie poćwiczyć.
Może niedługo dojdę do kolejnego świata. No ale na tym odcinku to pewnie już nie. No i zapomniałam prawie. Widzowie, zostawcie lajka i subika na tym kanale. No dobra. Nie wiem, może więcej tych piłek. Wezmę 3 piłki. Może teraz się uda. 3 piłki. I jest. Dobra, pójdźmy jeszcze trochę poćwiczyć. No. Podnosimy. A już nie jestem taki słaby jak wcześniej. Jestem już silniejszy. I to widać. Jestem silniejszy niż wcześniej. No dobra, ja już będę kończyć ten odcinek, więc zostawcie łapkę w górę i subika. A ja was żegnam. Pa.